Przez ponad dwieście lat Równe było stolicą rodu książąt Lubomirskich. Na ruinach dawnego zamku w centrum miasta wznieśli oni majestatyczny pałac, uważany wówczas za najpiękniejszy na tych terenach.
Розквіт цього місця і міста Рівного розпочався уже в вісімнадцятому столітті, коли власниками стали Любомирські і почали розбудовувати наше місто як свою одну з основних резиденцій.
Rozkwit tego miasta nastąpił w osiemnastym wieku, kiedy to książęta lubomirscy zostali właścicielami i zaczęli rozwijać nasze miasto jako jedną ze swoich głównych rezydencji.
І завдяки цьому до кінця вісімнадцятого століття вже тут, в Рівному і на Волині, постала резиденція, яка вважалась однією з найбільших, однією з найкращих, завдяки величезному палацу, завдяки величезному парку.
Dzięki temu do końca osiemnastego wieku powstała tutaj posiadłość, która dzięki ogromnemu pałacowi, parkowi i zespołowi budynków uchodziła za jedną z największych i najpiękniejszych na Wołyniu. W ciągu wieków Pałac Lubomirskich przetrwał pożar i wojny, jednak został całkowicie zniszczony w połowie dwudziestego wieku przez władze sowieckie. Zabytek wysadzono w powietrze, a ruiny rozjechano buldożerami. O epoce Lubomirskich przypominają dziś tylko dwa budynki pozostałe z kompleksu rezydencji polskich magnatów. Jeden z nich znajduje się przy ulicy szesnastego lipca. To najprawdopodobniej dawne kwatery Straży Pałacowej.
Вона носила назву Яничарка, але Яничарка – це
Kiedyś ten dom nazywano Janczarą, ponieważ w okresie romantyzmu i klasycyzmu wielu szlachciców nazywało swoich wartowników janczarami.
тому що в той час, це час романтизму, класицизму, і в той час багато шляхти охорону своїх називали яничарами.
Kiedy w latach dwudziestych, trzydziestych osiemnastego wieku książę Lubomirski zbudował szkołę, w której obecnie jest Muzeum Krajoznawcze, w budynku tym mieszkał dyrektor szkoły, a dom nazywano dyrektorskim.
Яничари були найнадійніша охорона, тому якби для романтичного такого а, аура, коли приходять гості, вони навіть своїх охорони одягали яничари.
W okresie sowieckim mieściła się tu kultowa kawiarnia. Do dziś zachowały się tylko ściany budynku, w środku nic nie zostało.
Ну і цей будинок називається Яничарка, бо тут проживав охорона князя Любомирського.
Baliśmy się, że budynek nie przetrwa tej zimy, ale przetrwał.
Коли князь Любомирський збудував
Zabytki architektury świadczą o nas i tylko od nas zależy, w jakim stanie przekażemy je kolejnym pokoleniom. To co? Wspieracie odbudowę najstarszego polskiego budynku w Równem? Wspieramy! Wspierajcie razem z nami.
Aby zwrócić uwagę na zabytek, młodzież z Ukraińsko-Polskiego Sojuszu imienia Tomasza Padury w Równem zorganizowała flash mob. Ich marzeniem jest, by po odbudowie lokalu w tym miejscu powstało centrum kulturalne.
To jest miasto polskiej aktywności. Bardzo dużo organizacji, nie tylko polonijnych, ale w ogóle organizacji pozarządowych i instytucji nawet niezwiązanych z Polską realizuje projekty z polskim akcentem. Teatry, Dom Kultury, organizacje pozarządowe zajmujące się ekologią, prawami człowieka. Zawsze wszędzie gdzieś ten wątek polski się pojawia. Chcielibyśmy, żeby ten budynek stanowił taki inkubator polsko-ukraińskich pomysłów. To miejsce na pewno by bardzo wsparło tutejszą i tutejszych Polaków i też organizacje, które mają takie same cele statutowe jak nasza, bo tych wydarzeń jest dużo, a danie im takiego jednego konkretnego miejsca by je być może trochę uporządkowało, nadało im, wyeksponowałoby te wydarzenia. Byłyby one być może jeszcze bardziej widoczne na, w przestrzeni publicznej.
Ми плануємо, і міська влада нас підтримує і бачить, щоб тут був культурний центр.
Chcielibyśmy, żeby tu powstało Centrum Kultury. Mamy już doświadczenie we współpracy z organizacjami międzynarodowymi, w szczególności z polskimi.
Ну, звичайно, у нас є вже досвід співпраці з міжнародними організаціями, зокрема з польськими.
Wspólnie realizowaliśmy projekt odbudowy części podziemnych rezydencji książąt Lubomirskich w Równem. A teraz chcielibyśmy zamienić ten budynek w Centrum Kultury, które będzie służyło narodom ukraińskiemu i polskiemu, ale także całej Europie.
Прекрасно, чудово. Ми працюємо давно, і у нас в парку, якщо рівняни і гості міста.
W dwa tysiące dziewiętnastym roku budynek został wpisany na listę obiektów dziedzictwa kulturowego. Obecnie Ukraińsko-Polski Sojusz w Równem wraz z lokalnymi władzami szukają sponsorów i darczyńców, by odbudować zabytek, który niestety kolejnej zimy może już nie przetrwać.